Ludzie ciągle wbiegają na mój miecz. Jone, zbyt późno pojąłem twe nauki. Zaraz, ta technika... Hmm. Sprawiedliwość to piękne słowo. Cnota to jedynie zbędny luksus. Zawsze kończy się rozlewem krwi, bracie. Ładne mieczo... buty? To tylko śmierć. Nic poważnego. Zabić mnie? Możecie spróbować. Szukam jedynie drogi do domu. Łudżu? Nie ma mowy. Jedno ostrze, jeden cel. Mój honor opuścił mnie dawno temu.
Sol!
Ha!
Sorie!
Nikomu nie jest obiecane jutro. Jeszcze nie pora umierać.
Hazek!
Na głupotę nie ma lekarstwa. Sen jest dla niewinnych. Wędrownik wie, dokąd zmierza. Czy jedynym celem liścia jest spaść na ziemię? Dość już uciekania. Pewne rzeczy nigdy się nie tępią. Myślałem, że Azakana to tylko bajki dla dzieci. Tak bardzo się myliłem.
Hm! Czo!
<laughs> To ostrze nie robi się lżejsze. Kto cię tego nauczył? Nie zapomnę, kim jestem. Akceptujesz swój los? Bardzo dobrze. <laughs> Śmierć jest łatwa.
Don!
Będę kroczył tą ścieżką aż do końca. Ha! Fajna maska. Mama ci ją uszyła? <laughs> Sam decyduję o swoim losie.
Zmierz się z wiatrem!
Ta historia jeszcze się nie zakończyła. Liczy się tylko śmierć. Moja lub twoja. Pośpiesz się. Złamany miecz, złamany duch. Szepty na wietrze wspominają zamaskowanego wojownika o dwóch ostrzach. Nie uciekniesz przed samą sobą, Riven. Próbowałem. Co jest cięższe, Riven? Twoje ostrze czy twoja przeszłość? Hmm, trzy szybkie uderzenia. Honor jest w sercu, a nie w imieniu.
Kto powiedział, że nie potrafię pić? Ninja. Nie cierpię ich. Łuju? Pierwsze słyszę. Wracaj do cieni, ninja. Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy. Droga do zguby jest krótsza, niż się wydaje.
타! 샤! 하세요! 이게돈!
Nie zaczynaj tego, co ja zakończę.
차!
Ostrze ponad wszystko. Oprócz dobrego napitku. Kolejne ostrze wiatru? Miecz jest kiepskim towarzyszem w długiej podróży.
야! 소리에게돈!
Nigdy nie zagrzałem miejsca na długo. Każdego czeka rozliczenie, Riven. Niektórych błędów nie popełnisz dwa razy.
하! 하! 차!
Oferuję ci łatwe wyjście z sytuacji. Wyprzedzaj przeszłość. <laughs>
조련! 하세기!
Nie umrę zhańbiony. <laughs> Bracie, co się z tobą stało? Jeśli chcesz mnie zabić, mam nadzieję, że przychodzisz z przyjaciółmi. W życiu pewne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca. Niegodne ostrze spotyka przeklętą maskę. Zabijanie ludzi to nauk. A ja nie mogę go rzucić. Mój brat powrócił? Zdaje się, że śmierć była prostsza.